Tomasz Nowak w ringu kropka net. Rozmawiamy z byłym i liczymy na to, że przyszłym mistrzem świata w wadze junior ciężkiej, Krzysztofem Diablo Włodarczykiem.
Nie znam, fajny chłopak, zgadza się.
Skoro fajny chłopak, to czekamy, co pokaże fajny chłopak czwartego listopada.
No mam nadzieję, że nie da piątego, piątego listopada. Yy, mam nadzieję, że nie da ciała. Yy, pokaże się z jak najlepszej strony. Yy, zaboksuję to, co mniej więcej też ostatnio, można powiedzieć, z Kajkurzawą, tylko jeszcze bardziej intensywnie, jeszcze bardziej e, silniej, jeszcze bardziej zmotywowany do tego, żeby wygrać z tak mocnym zawodnikiem, jaki jest Durodola.
Durodola lubi się bić. Jaką taktykę myślisz, że warto obrać na walkę z nim?
E, jaką taktykę? No, on się lubi bić, ja się lubię bić. E, dwóch wyjdzie zawodników, którzy się lubią tam pobić. E, więc mam nadzieję, że wyjdzie taka, wyjdzie taka taktyka, żeby poszukać słabych punktów i gdzieś tam w te dziury celować po prostu. W tą, bym powiedział, troszeczkę bym powiedział, dziurawą gardę, która, która nie zawsze, która nie zawsze jest, bym powiedział, mm, znaczy dziurawą gardę, to już sama mówi, że jest dziurawa, ale łapy mu nie wracają, jest parę jakby mankamentów, które można by było wykorzystać przeciwko jemu samemu, więc na tym się skupiam. Obejrzę pewnie jego jeszcze kilka walk. Będę, bym powiedział, analizował runda po run-, runda po rundzie i patrzył tak, żeby po prostu, żebym wszedł do ringu i, i może nie jak najłatwiej, ale żeby po prostu z nim wygrać. No. Jakby zastosować jego własną broń.
W pewien sposób, sposób zaskoczyła nas ta walka na Polsat Boxing Night. Spodziewaliśmy się, że będziesz miał teraz jakiegoś trudnego rywala, ale bardziej myśleliśmy, że może to będą Stany Zjednoczone, któryś, na przykład Szumenow bądź któryś inny z mistrzów W B A. Jak to się stało, że doszło do zakontraktowania właśnie tej walki?
Ciężko powiedzieć. Rozmowy, telefony, maile. Jeszcze bym powiedział, jesteśmy zaprzyjaźnieni z Federacją W B C, czyli zaprzyjaźnieni. Tyle lat byliśmy, dzierżyliśmy, więc gdzieś tam jakieś sentymenty zostają. I szansa o, o, o przywrócenie, można powiedzieć, może nie o przywrócenie, ale zaboksowanie o Mistrzostwo Świata, więc yy, jestem dosyć wysoko w rankingach. Yy, bodajże jestem chyba trzeci w W B C, więc czemu nie?
Chciałbyś się zmierzyć z Bellew?
Pewnie nie ma problemu. Nie ma problemu. Jak będzie szansa, jak będzie okazja, z miłą przyjemnością, bardzo go lubię, e, fajnie boksuje, podoba mi się jego, jego charakter. E, no, jakoś tak.
Jesteś chyba zadowolony z przebiegu tego roku w twojej karierze. Intensywniej.
Znaczy intensywny, no, początek był bardzo intensywny, tak? E, najpierw e, marzec, potem maj, e, no i teraz e, Listopad. Zobaczymy, no. Trzy walki ponad, jakby można powiedzieć, jakby pewną jakby średnią. <laughs> I oby była zwycięska, o tak, żeby wejść do ringu, wygrać walkę, nie, obojętnie jak, obojętnie co by się tam nie działo, trzeba wygrać po prostu walkę i tyle, zrobić swoją dobrą robotę, wykorzystać swoje najmocniejsze strony przeciwko, jakby można powiedzieć, swojego, swojemu rywalowi.
No i tego ci życzymy i czekamy na tytuł Mistrza Świata, przyszły i jak najszybszy. Dzięki.
Dokładnie, dziękuję ślicznie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Dzięki.